Kielce Walczące 1939-1945 to tytuł wystawy prezentowanej na dziedzińcu Wzgórza Zamkowego. Na 12 planszach przedstawione zostały ważne momenty z historii miasta podczas II wojny światowej. Tajne nauczanie, pomoc ludności żydowskiej, organizowanie życia społecznego pod silnymi represjami okupanta. Wśród nich istotna jest nie tylko zbrojna walka.
Można tu zobaczyć kilka nowych zdjęć, które są po raz pierwszy właściwie reprezentowane, jak choćby tutaj kartki z notesu księdza proboszcza Pawłowskiego, który zapisywał bardzo dokładnie pomoc, jakiej udzielał polskim oficerom i podoficerom aresztowanym, potem zesłanym do oflagów. On organizował wysyłkę im żywności i rzeczy osobistych.
Wystawa czynna będzie do końca września, ale to nie koniec spotkań z historią. 15 września odbędzie się rajd edukacyjny pod hasłem Przywróćmy pamięć kieleckich harcerek i harcerzy z lat 1939-1946. Organizatorem wydarzenia jest Ośrodek Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej w Kielcach we współpracy ze Stowarzyszeniem Orląt Armii Krajowej i Gimnazjum nr 26 imienia Wojciecha Szczepaniaka. Przedsięwzięcie skierowane jest do uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Trasa rajdu rozpocznie się w OMPiO i będzie przebiegać przez różne punkty w mieście. Zakończy się na Stadionie Leśnym.
Mało osób wie w Kielcach, że na Stadionie Leśnej było miejsce straceń. Tam zamordowali Niemcy w egzekucjach masowych wielu, bardzo wielu Polaków. To jest wielkie cmentarzysko.
Na uczestników rajdu czekają gry edukacyjne, testy sprawnościowe i wspólne ognisko. Zapisy do 10 września.